Monika Kubiaczyk ponownie z nami. I teraz więcej i szerzej o tym, jak będzie się przebiegał w dalszym ciągu ten niż, który przyniósł nam to, co przyniósł.
Dzień dobry. Całe szczęście w tym tygodniu już powolne, bo powolne, ale uspokojenie. Dziś tak naprawdę ostatni dzień, którym, w którym może intensywnie popadać i to głównie w górach i na Podhalu, i na południowym zachodzie. W większych miastach już powinniśmy odczuć ulgę. Opady będą bardziej umiarkowane, bardziej nasilone w tej pierwszej części dnia, czyli z samego rana faktycznie jeszcze może popadać intensywniej, ale z godziny na godzinę opady będą słabły i w kolejnych dniach już powinny absolutnie zanikać. Dostaniemy się pod wpływ układu wysokiego ciśnienia, będzie słonecznie, będzie pogodnie. Niestety dla południowej części Polski nadal nie jest to dobra informacja, bo będzie to czas na niestety sprzątanie i usuwanie skutków powodzi. Jak na razie pozostajemy, właściwie południowa Polska pozostaje jeszcze w zasięgu układu niskiego ciśnienia, dokładnie między innymi niżu z nad Niziny Węgierskiej. I to nie tylko my, tak jak widać, większa część Europy Środkowej, Południowej zmaga się z żywiołem. Dziś intensywnie popada między innymi w Wiedniu czy w Budapeszcie. Opady o charakterze umiarkowanym wystąpią w Rzymie, w Berlinie czy w Londynie, a także po części na północy kontynentu. Jeżeli chodzi o południe, w Atenach dwadzieścia sześć stopni, całkiem pogodnie. Na Półwyspie Iberyjskim bardzo podobna sytuacja. Z chłodniejszych miejsc Wyspy Brytyjskie, tutaj dwadzieścia stopni, Wiedeń, Budapeszt frontowo bardzo chłodno, zaledwie dziesięć trzynaście stopni powyżej zera. W tym momencie u nas z samego rana deszczowo na południu. Dokładnie z większych miast mamy Opole, Katowice, Kraków, a także Zakopane. I tak jak wspomniałam właśnie w Zakopanem na Podhalu, te opady dziś, szczególnie w pierwszej części dnia, będą miały charakter intensywny. Pada też konkretnie w Gorzowie Wielkopolskim, w Zielonej Górze nieco bardziej umiarkowane opady w tym momencie. We Wrocławiu bez deszczu, ale z mgłami. Wschodnia część Polski, tutaj zupełnie inna sytuacja. Poranek zaczyna się pogodnie, miejscami wręcz bezchmurnie. Temperatura na poziomie szesnastu stopni w stolicy, cieplej w Poznaniu siedemnaście stopni, chłodniej w Zakopanem, tam zaledwie dziesiątka. Zobaczmy, co w drugiej części dnia. Nadal intensywne opady w Zakopanem, umiarkowane w Katowicach, w Krakowie, w Rzeszowie, w Opolu, Wrocławiu, a także w Zielonej Górze. I to miasta, gdzie dzisiaj jeszcze będzie padać. Poza tym, mimo dużego zachmurzenia, bez opadów, a do końca dnia pogodnie i słonecznie będzie na Podlasiu. Temperatura dziś do około dwudziestu sześciu stopni w Warszawie. Tutaj będzie najchłodniej. W tych miejscach, gdzie jeszcze pogodę będzie kształtował front atmosferyczny, chłodno. dwanaście stopni w Zakopanem, niewiele więcej Katowice, Kraków, tutaj siedemnaście stopni, dziewiętnaście w Opolu. To tyle na teraz ode mnie. Dziękuję i do zobaczenia.